Kiermasz książek, wystawa rękodzieła czy galeria zdjęć z krajów, które odwiedzają studenci filologii rosyjskiej. Tak słowiańską kulturę promują jej orędownicy na Uniwersytecie Zielonogórskim, serwując wschodnie przysmaki.
Sałatkę warzywną, e, dwa rodzaje pieroga, jeden z mięsem i z ziemniakami, a drugi taki sam, tylko drożdżowy. E, Mamy też do zaoferowania ciasteczka na słodko.
Меня зовут Tola. Tola.
Fascynacja Rosją i państwami dawnego Z S R R przeżywa renesans. Filologia rosyjska istnieje od powstania Wyższej Szkoły Pedagogicznej, ale takim zainteresowaniem nie cieszyła się od lat.
Był taki widoczny spadek w latach dziewięćdziesiątych, później znowu coraz lepiej, tak? I teraz, no mówię, mieliśmy bardzo duży nabór, siedemdziesiąt parę osób.
Być może studentów skusiły perspektywy, które daje znajomość języka rosyjskiego, nie tak powszechnego dziś wśród młodych, wchodzących dopiero na rynek pracy.
Mamy otwarty nowy kierunek, jest to komunikacja biznesowa w języku rosyjskim i tutaj już tak typowo w biznesie handlowe, tłumaczenia praktyczne i tak dalej, żeby mogli studenci pracować właśnie w takiej branży.
Absolwenci filologii rosyjskiej pracę nierzadko znajdują za granicą. Już podczas studiów ćwiczą język w praktyce, odwiedzając Rosję, Ukrainę, Białoruś czy Tadżykistan.
Chcę otworzyć swoje biuro tłumaczeń jakieś. Też pod uwagę biorę na przykład język rosyjski, język ukraiński. No, po takim kierunku myślę, że bardzo dużo rzeczy można zrobić.
Filologia rosyjska należy do czołówki kierunków o międzynarodowym składzie.
Najwięcej chyba jest Ukrainek u nas teraz, ale mamy też Białorusina, no i Rosjanki też są.
Jednak żeby rozpocząć tu studia, znajomość języka nie jest konieczna. Istnieje opcja nauki od zera.